O bólu, który nie odpuszcza. Rozmowa o leczeniu bólu u pacjentów z ranami przewlekłymi z doktor nauk medycznych Anną Szelką-Urbańczyk. Ból towarzyszy wielu pacjentom z ranami przewlekłymi, niemal na każdym etapie leczenia. Od momentu powstania rany, przez oczyszczenie, zmiany opatrunków, aż po długotrwałe zmagania z procesem gojenia. To ból fizyczny, ale często również emocjonalny i społeczny. Skuteczne leczenie bólu w tej grupie pacjentów wciąż bywa niedoceniane lub bagatelizowane, choć jest kluczowe dla poprawy jakości życia, współpracy terapeutycznej i skuteczności leczenia. O tym, jak nowoczesna anestezjologia i medycyna bólu mogą wspierać pacjentów z ranami, rozmawiamy z doświadczoną lekarką, doktor nauk medycznych Anną Szelką-Urbańczyk. Łączy ona codzienną praktykę kliniczną z działalnością naukową i edukacyjną, a jej wykład otwiera ważną dyskusję o miejscu leczenia bólu w terapii ran przewlekłych. Pani doktor, w Pani pracy doktorskiej poruszyła Pani temat technik anestezji regionalnej. Czy widzi Pani potencjał zastosowania blokad nerwowych lub innych technik interwencyjnych w terapii bólu przewlekłego u pacjentów z ranami, na przykład w przebiegu cukrzycowej choroby stóp?
E, tak, anestezja regionalna znajduje swoje miejsce w wytycznych leczenia bólu przewlekłego, w tym bólu neuropatycznego, który najczęściej ma miejsce u pacjentów e, z cho-, ze stopą cukrzycową. Natomiast jest to mniej więcej trzecia, czwarta linia leczenia. Początkowo wykorzystujemy e, koanalgetyki, podstawowe e, analgetyki znajdujące się w drabinie analgetycznej. Kiedy te postępowanie jest niewys-, niewystarczające, możemy początkowo zacząć od blokady diagnostycznej, to znaczy wykonujemy blokadę w obrębie unerwienia, w, w ramach którego mamy patologię. Jeżeli pacjent odczuje istotną ulgę po tej blokadzie diagnostycznej, możemy rozważyć wykonanie neurolizy, termolezji bądź innej, bardziej permanentnej metody zahamowania przewodnictwa nerwowego w danym obszarze.
Brzmi niesamowicie obiecująco.
Tak, jest to obiecujące i ma to dosyć dobre efekty, jednak jest to związane również z ewentualnymi zaburzeniami czucia w danym obszarze i pacjent musi być poinformowany o tym, żeby nie był zaskoczony tym, że jednak to miejsce jest miejscem obcym, innym.
Tak.
Dlatego ta blokada diagnostyczna pozwala nam z jednej strony ocenić, czy odnerwienie danej okolicy będzie miało sens i przyniesie mu korzyść, a także pozwala pacjentowi sprawdzić, jak to będzie, kiedy nie będzie miał, miał czucia w danym obszarze.
Mhm.
A czy leczenie bólu przewlekłego to mm, długa droga i czy według Pani anestezjolog powinien być stałym członkiem zespołu takiego interdyscyplinarnego, który opiekuje się pacjentem z raną trudno gojącą?
W przypadku pacjenta z raną przewlekłą jest to długi proces i stan pacjenta, stan rany, poziom natężenia bólu, charakter bólu może się zmieniać. Dlatego warto być w stałym kontakcie po to, by optymalizować postępowanie. Na pewno na początku będzie trudno, będzie trudno przyzwyczaić się do leków, do tego, jakie one działania niepożądane mogą nieść, ponieważ każdy lek niesie ze sobą pewne działania niepożądane. Trzeba dobrać leki w ten sposób, by były akceptowalne dla pacjenta, żeby pacjent odniósł z tego korzyść, żeby nie był pacjent dla leku, tylko lek dla pacjenta. Poza tym w czasie gojenia też stan chorego się zmienia. Nie zawsze te leki, które były dobrane początkowo, będą dobre w późniejszych etapach leczenia. Więc warto być stale w kontakcie i pracować wspólnie. Nie zawsze oznacza to, że ten anestezjolog musi być cały czas. Warto czasem zadzwonić, wymienić się mailem, wymienić swoje spostrzeżenia i modyfikować tą terapię tak, żeby podążała za pacjentem.
Właśnie niesamowite jest to, że mówiąc o zespołach interdyscyplinarnych często mamy na myśli lekarza, pielęgniarkę, może psychologa, coraz częściej diabet-, dietetyka, ale bardzo rzadko mówimy o anestezjologu, a to wydaje mi się, że jest niesamowicie kluczowe i bardzo cenne zarówno dla całego zespołu w procesie leczenia pacjenta, jak i dla samego chorego.
Leczeniem bólu zajmują się również czasem neurolodzy, czasem specjaliści opieki paliatywnej, czasem interniści.
Mhm.
Nie zawsze to musi być anestezjolog. Warto by było, żeby to była osoba znająca się na temacie i podążająca za potrzebami chorego. Czasem dobrze, żeby była to osoba spoza tego teamu, który widzi pacjenta na co dzień, żeby czasem chłodnym okiem popatrzeć z boku, gdzie jest, gdzie jest potrzeba, którą dobrze by było zaopiekować.
Tak. Naturalnie. Jakie znaczenie w skutecznym leczeniu bólu przewlekłego ma współpraca między specjalistami, właśnie anestezjologiem, pielęgniarką leczenia ran, fizjoterapeutą czy psychologiem i czy to się już dzieje w praktyce klinicznej? Czy już to obserwujemy?
Tak, istnieją takie, istnieją takie poradnie. Niestety w ramach N F Z-u i tego, co nam nasze państwo zabezpiecza, jest to trudno wykonywalne, ale istnieją takie poradnie. Mogę tu zareklamować poradnię w Białymstoku, która zajmuje się zarówno leczeniem ran, fizjoterapią, opieką psychologiczną, psychiatryczną, a przede wszystkim leczeniem bólu, zarówno w sposób interwencyjny, jak i zachowawczy. I można to wykonywać, mają fantastyczne efekty I pacjenci są zaopiekowani. Samymi lekami nie osiągniemy takiego efektu jak holistycznym podejściem, bo czasem po dobrej rozmowie z fizjoterapeutą możemy ustalić, czy wykonanie nawet czasowej blokady umożliwi pacjentowi rehabilitację i w jakim zakresie, czy odnerwienie danego regionu nie spowoduje wtórnego uszkodzenia, ponieważ pacjent będzie obciążał na przykład daną kończynę i wtedy rehabilitacja przyniesie więcej szkód niż korzyści, więc warto rozmawiać, warto współpracować, warto określać wspólne plany działania, tak by pacjent był zaopiekowany.
Tak. Mhm. A jakie widzi Pani wyzwania w podejściu do leczenia bólu u pacjentów starszych i takich e, obciążonych wieloma chorobami w kontekście bezpieczeństwa farmakoterapii e, czy ryzyka działań niepożądanych? Mówimy tutaj o zjawisku polipragmazji.
Ważne jest, by, by wspólnie rozmawiać, bo często pacjenci, często w wieku podeszłym, mają na przykład nierozpoznaną depresję. Depresja zwiększa odczuwanie bólu. Pacjenci z tym rozpoznaniem częściej skarżą się na dolegliwości bólowe, częściej mają zaburzenia snu i czuwania, które również pogłębiają złe samopoczucie, więc wspólne leczenie czasem depresji, czasem wyciągnięcie pacjenta z problemu psychicznego, psychoterapia bardzo pozwalają nam ograniczyć dawki leków przeciwbólowych.
Mhm.
Więc to jest też ważne, żeby pacjentem zająć się wielorako, że gdybyśmy chcieli pacjenta leczyć samymi tabletkami, dawki byłyby niejednokrotnie toksyczne.
Mhm.
I warto też z pacjentem rozmawiać i oznaczać u pacjenta akceptowalny poziom bólu, bo często nie zdejmiemy z pacjenta całego bólu, ale często możemy osiągnąć poziom bólu, który pozwala mu funkcjonować, spać, cieszyć się kontaktem z rodziną, bez nadmiernej sedacji, bez nadmiernych skutków ubocznych.
Tak. Mhm.
I kiedy damy pacjentowi odrobinę sprawczości i możliwości decydowania na przykład o dawce leku, o tym, o tym, kiedy ten lek zażyć, tak by działał on optymalnie, by w ważnych dla niego momentach na przykład całkowicie wyłączyć ten ból, albo zmniejszyć dawkę leku wtedy, kiedy pacjent chce być bardziej świadomy i ograniczyć sedację związaną na przykład z, z silnym opioidem, tak by cieszyć się maksymalnie tym życiem, które pacjent ma.
Mhm. Piękna idea.
Z Pani doświadczenia, jak często pacjenci z ranami przewlekłymi trafiają do poradni leczenia bólu z powodu właśnie dolegliwości bólowych i e, związanych z leczeniem e, rany przewlekłej i jak ocenia Pani skuteczność stosowanych obecnie metod uśmierzania grupów e, bólu w tej grupie pacjentów?
Uważam, że pacjenci trafiają zbyt rzadko. Uważam, że ogromnym problemem w naszej opiece zdrowotnej jest to, że pacjent musi się stawić w poradni leczenia bólu, ponieważ często te rany występują u pacjentów przewlekle leżących, pacjentów będących w domu. I nie zawsze są to pacjenci pod opieką hospicjum domowego, ponieważ nie mają rozpoznań kwalifikujących do takiej opieki. I jest ogromna luka i wielka nisza, w której znajdują się chorzy, którzy są niezaopiekowani dlatego, że nie mają w jaki sposób dostać się do poradni. W poradniach często są wielogodzinne kolejki. Pacjenci rezygnują z takiej opieki, ponieważ system jest niewydolny. Nie dlatego, że nie ma wiedzy, nie dlatego, że nie ma umiejętności, nie dlatego, że nie ma odpowiednich leków, tylko czasem problemem jest dojazd, czasem problemem jest podejście do poradni, czasem problemem jest ten wąski korytarz, w którym jest zbyt mało krzesełek, żeby spokojnie poczekać.
Mhm. Tak.
Więc jest tutaj ogromne pole do popisu dla systemu po to, żeby udostępnić tym pacjentom prawidłowe leczenie, ponieważ jest ono możliwe.
Pani doktor, widzę w Pani oczach i w Pani postawie niesamowitą pasję do uśmierzania tego bólu, do niesienia pomocy pacjentom. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I dziękujemy za poświęcony czas, za rozmowę i za tą atencję. Właśnie po to, by móc lepiej jakościowo prowadzić tych pacjentów i może uświadamiać zarówno społeczeństwo, jak i medyków, że interdyscyplinarne zespoły mają ogromne znaczenie i już nie patrzymy miejscowo na ranę, w sensie tych dwunastu centymetrów, tylko patrzymy na człowieka, zarówno w jego duszę, jak i całe ciało.
Tak.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.